No, ogółem dobry wieczór. Właśnie leżałem, leżałem, a pan Krzysztof śpiewa. Już półtora godziny śpiewa. No to wcześniej, 2 dni temu śpiewał do 4 rano. 4:04 poszedł spać. No to ciekawe, kto się nad kim znęca.
Ale
No a chcę powiedzieć właśnie, że Gosia ma, a mam. Ja tutaj miałem keczupu, ma zakład. Jest dyrektorką, a ja jak robiłem ma, o, pokażę, już ja używałem ten ketchup do spaghetti robiłem. Umyć.
tu składamy, o Jezu, litość przyjmij.
O, o, właśnie ma, jest dyrektorką zakładu ketchup, a prosiła, żeby nagrać. A ja właśnie jak spaghetti robiłem, o, połowę miałem te w słoiku przyprawy całe te i po prostu połowę wlałem do, a tutaj położę, będę niósł tam. O, prosiła, żebym ja zareklamował. Ja będę miał pracę, będę reklamował. Ma europejskie panele i zakład ketchup. Prosiła, żebym ja nagrał dla niej dzisiaj.
I przyjedzie po mnie. Bardzo jestem zadowolony właśnie. Leżałem półtorej godziny śpiewa. 2 dni temu śpiewał do 4 rano. 4:04 poszedł spać. No to widzicie, kto ogółem. Ale niedawno to chyba 2 godziny spał, a ja musiałem tutaj być. No teraz już nie będzie spał, bo się już wyspał. To widzicie, jak to jest. Właśnie o. Też kawałek zjadłem czekolady. Milka. To jest dobra. O, Jacek też był. To spróbował, dał dla Krzyśka. No to widzicie, jak to jest. Tutaj jest ogółem, mogę wam powiedzieć, ciężko mieszkać z takim człowiekiem, który by on chciał wszystkim władzić, wszystkim rozkazywać. Bo to widzicie. No to ja chociaż kupiłem zakupy na 130 zł. Ale i musiałem zawieźć o sprzedanie samochodu całe te, bo to co jest moje, to wszystko po prostu na fakturę. A i powiedziała Gosia, moja kochana, kochana, no wreszcie będę miał jedną jedyną kobietę, która po prostu będzie mnie szanowała.
Kolejny.
Ja będę też ją szanował i Bóg ma ją w opiece. Bardzo dziękuję, że wreszcie się zdecydowała się pewna osoba żyć ze mną. Ale po prostu jest tak, a nie inaczej. To widzicie. Zjadłem rybkę grecką z pieczarkami. No, na werandzie położyłem tam kiełbasę wędzoną dobrą taką. No, tam mam chleb, bułeczki. To może jutro będę smażył kotlety smażone. Bo są jajka, są jeszcze na tym
Musiał
w lodówce. Ale ja teraz nagrywam, proszę nie przeszkadzać mi. Jak ty nagrywałeś, to ja nie przeszkadzałem tobie.
To sami widzicie, jak to jest. Wreszcie normalnie odpocznę od tego wszystkiego. Wiaterek wiał, a już teraz uspokoił się. Tak to jest właśnie widzicie. No jeszcze mleczka się napiję. Tak, kupiłem jedno. Trzeba tak kupywać. No kupiłem te zakupy, to na ogółem kotlety, to kupiłem 4. O, kartacze też można będzie sobie podgrzać i zjeść smacznie. To widzicie, jak to jest. O, napiję się mleka. No i serdecznie, gorąco pozdrawiam Gosię, moją kochaną, całą ekipę, która pracuje. No jest tam zakład co keczupy, to jest ogółem dyrektorką. A ona mi powiedziała, będziesz to wszystko reklamował, będziesz miał u mnie pracę, chce mnie zatrudnić. Powiedziała, że będziesz zarabiał około 15 tysięcy. Bo to widzicie, to też będę ogółem pracował razem z nią. Będziemy razem do pracy jeździć samochodem. Tam kupiłem Mercedesa i po prostu przyjedzie po mnie. Ja część rzeczy pozabieram. Będę musiał, mam jedną torbę, tą, co w Krakowie kupiłem, ale będę musiał jeszcze walizki dwie kupić w Carrefourze. Powoli popakować. A i mam tyle butów jeszcze tam w szafce. A butów nie będę musiał. A mam jeszcze takie buty, co w Krakowie kupiłem. I właśnie wreszcie może ułożę sobie życie. Będę zawsze uśmiechnięty na twarzy. Nie będę się smucił.
Ponieważ zbliża się moment w moim życiu radości, a nie smutku, a nie być non stop samemu, jak to się mówi. Ja nikogo nie krzywdzę, tylko próbują inni po prostu w jakiś sposób wykorzystywać mnie. A w jaki sposób? Że tak się stało. To moja ogółem praca. Tak samo Gosia ma pracę, pracuje, ma panele europejskie, całe te wszystko i po prostu ma ten zakład ketchup. Jest dyrektorką całą i po prostu jestem... Proszę, nie możesz poczekać parę minut, jak ja nagrywam? Tylko zawsze, tak jak wtedy, ten krótki film. Ja zacząłem nagrywać, a wiadomo już, no po prostu nie będę nagrywał. To ciężko jest nagrywać. Sami widzicie, ja normalnie nagrywam. Chcę wam pokazać, jaka jest prawda, a nie fałsz. I po prostu chcę na ten temat powiedzieć i Gosie ogółem gorąco buziaczki wysyłam. Sama powiedziała, że będzie bardzo zadowolona, bo pisała do mnie, a prosiła, żebym właśnie nagrać. To pokazałem właśnie. No kupujcie właśnie takie keczupy, dobre są. O, ja do spaghetti dałem połowę. W słoiku kupiłem cały pomidorowy, zacier, całe tam, wszystko tam było te różne i po prostu było te i po prostu dodałem jeszcze ketchup. I bardzo pysznie mi to wyszło. I na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć i gorąco serdecznie pozdrawiam Gosię. To będzie ogółem jest dziewczyna moja, będzie narzeczona, a później będzie moja żona. A i pisałem, że trzeba szykować się, żeby zrobić bombaska, bo ogółem ja żadnego dziecka nie zrobiłem, dla żadnej kobiety. Czas najwyższy to zrobić i opiekować się też dzieckiem. I tak samo Gosią. Będzie zadowolona, będzie zawsze uśmiechnięta, bo jest ogółem samotna i po prostu ma pragnienie Mieć wspaniałego człowieka. Wybrała właśnie mnie. Bardzo dziękuję, że masz taki rozsądek. Jesteś bardzo mądrą kobietą, sympatyczną i po prostu kochaną. No, będziesz kochaną przeze mnie. I sama, że już my ogółem do końca będziemy sobie spędzać, będziemy pracować, będziemy odpoczywać. Będzie po prostu wspaniale. Na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć i jeszcze raz gorąco, serdecznie, czule Cię pozdrawiam i wysyłam Ci buziaczki dwa. <laughs>